Chociaż biegnę przed Ciebie, serce przestało bić Tak trudno jest, być przedmiotem w to ręce, tylko na gorsze nim. A wymarzyłem sobie dom, gdzie Ty i ja zbudujemy silną więź Ulokowałem gdzieś na, gdzie uczuć nas Zmijałem się, a sięgam na pomyli się jeszcze raz, a nie da w dłoni zamknąć się dwóch dzikich serc. Nazywam się winny, bo cokolwiek zrobiłem. Już nigdy nie będę właśnie ten, z kim chciałaś być. To, że kiedyś odejdziesz, to jak rzucić na stół. W kasenie los, poglądałaś niepewnie, kiedy mówiła wprost, że mamy szczęście, znaleźliśmy siebie już tak jak dłuższe dwie, co łączą się na zawsze, a nagle nie, bo spada w dół, zabierasz wszystko, zabierasz wszystko. O, o, -o. pomyli się jeszcze raz A nie da w dłoni zamknąć się dwóch dzikich serc Nazywam się winne, bo cokolwiek zrobiłbym Już nigdy nie będę właśnie tym z kim chciałaś być tylko nam, zdarzyło się pokochać Ody tak, już tylko nam Gdy cała reszta inna ma plan Chciałaś, ale ją prawd Tak powoli pójść, ja autostradą kłans Leciałem, gnałem bez hu I tu stajemy nadzy Na faktom Ty już nie czujesz mnie Nie potrafisz unieść tego już dawno Jedyne wyjście, stać się kimś innym Cokolwiek zrobię, nie zmienię nic Jestem winny Pomyliłem się jeszcze raz, a nie da w dłoni zamknąć się Dwóch dzikich serc. Nazywam się winny, bo cokolwiek zrobiłem, już nigdy nie będę właśnie tym, z kim chciałaś być. Pomyliłem się jeszcze raz. A nie dał dłoni zamknąć się dwóch cienkich serc. Nazywam się winne, bo cokolwiek zrobiłbym. Już nigdy nie będę właśnie tym, z kim chciałeś być.